Dokumentację robisz zdjęciową, we wszystkich formatach idzie zapisać. E, praktycznie tylko, wiesz, kliknę, wysyłam ten log po zakończeniu, e, no i ten, no i jestem super zadowolony, jest fantastycznie. No jak to tam, przygotowałeś się? Ja już więcej mocy nie dam, ja tu ze stu watów w tej chwili nadaję. Eee, Józku, także musisz tam ten, podkręcić tą antenę. Żeby było lepiej, weź dipola zwykłego, powieś i będzie git, nie? Nawet nie musisz tej bazuki konstruować. Przecież bazuka to jest ten, przereklamowana, wszyscy piszą, nie? Ja nie... <laughs> e, także wiesz, wiesz jak jest, nie? Ja nieraz nie noszę bazuki, bo jest ciężko z rozwinięciem, bo ja wtedy muszę metalowy maszt stawiać, ona jest ciężka, te ramiona zwisają, a tutaj jak wezmę wędkę, to, to praktycznie no, wszędzie się mogę wpasować. Okej, S Q dziewięć, Olga Karol Urszula, tu S P dwa, Roman Olga Barbara przez Paweł.
No, tu Stefan Quebec dziewięć, Olga Karol Urszula. Yy, wiesz, no teraz to tak mam cię na siódemkę, no trochę w szumach, ale, ale, ale wiesz, czasami jest sytuacja taka, że prawie do pięć dziewięć dochodzi, wiesz, to tak pływam, no. Ale, ale, ale czytelnie to odebrałem, także nie ma żadnego problemu. A ja w tej chwili właśnie nagrywam właśnie i jak co, to zaraz to rzucę na, na YouTube i zobaczę, jak, jak się słyszysz, no. Czy to dobrze, czy dźwięk dobrze odtwarza yy, po prostu ten smartfon. Yy, proszę, mikrofon dla ciebie, yy, S P dwa R O B S Q dziewięć O K U.
S Q dziewięć O K U, S P dwa R O B, przez P. Eee, no, to, no i super, słuchaj, nie, smartfon bardzo dobrze tam ściąga, słuchaj, takich odległości to ja nawet po mieszkaniu stwierdzam, że, że jak jest w pokoju cisza, to przejście od całego pokoju bezproblemowo, oni tam te kompresory chyba trochę są kwestia, jaki jest program do nagrywania, bo w moim ja używam dwóch, miałem taki fajny program filmowy, gdzie wszystko, wszystko szło ustawić, no ale on niestety nie współpracuje ze stabilizacją obrazu w, w, w telefonie, która jest, w smartfonie, która jest wbudowana i muszę używać oryginalnego, a ta stabilizacja działa tak dobrze, że się nawet gimbala pozbyłem, także ja generalnie majtam tym telefonem na wszystkie strony, więc może bo to Xiaomi jest, nie? Chyba. E, ale wiesz co, model to nie pamiętam, który. No trzeba będzie zmienić już niedługo, nie? Znaczy jest nowy, ale wiesz, co rok trzeba wymieniać. No tak, tak. E, dobra, słuchaj, trochę popodróżowałem, także, także będę wiedział mniej więcej. E, zaczynałem, taka informacja, ciekawostka, zaczynałem z siedemdziesięciu watów, potem zwiększyłem do stu i mam tu gdzieś podłączony ten analizator i pokazało mi siedem przecinek osiem amperogodziny, zużyłem z akumulatora dwadzieścia siedem, tak, nie, siedem dziewięć już jest, siedem przecinek dziewięć, czyli osiem amperogodzin zużyłem na aktywację, to przeszło godzinną.
Także spokojnie, spokojnie te dwadzieścia siedem amperogodzin w tym akumulatorze to mi salto przeżyło na, na, na ostatnio zrobiłem trzy, ale były krótsze. Trochę już jak to tam doleciało?
No teraz, teraz po prostu to w szumach doleciało, ale, ale czytelne, także nie wiem, jak to na filmie wyjdzie, ale zobaczymy, no. Już jest trzy minuty i dwadzieścia dziewięć sekund filmu, no. Dobra, zobaczymy, no.